Nie, nie powiem, że mi włosy dęba stanęły, bo to by była megalomania, nie? Ale, ale poczułem taki twórczy dreszczyk i pomyślałem sobie, będę pierwszy. Siadłem, o tu mam całego pana Tadeusza. Po dwie księgi na jedną stronę mi powchodziły. Może ja przelecę szybko, bo to krótkie jest. Każda księga ma osiem linijek. Księga pierwsza to jeszcze pamiętamy ze szkół, nosi tytuł Gospodarstwo. Cichy wieczór na Litwie, owczarz owce maca, a Tadeusz po studiach do domu powraca. To tak było, nie? Chce usprawnić rolnictwo, do pracy aż wzdycha, ale Wojski natychmiast daje mu kielicha. Pod wpływem alkoholu Tadzio, czując wenę, podrywa własną ciocię starą Telimenę, a asesor z rejentem kłócą się przy wódce, wreszcie wszyscy zasnęli, dalszy ciąg już wkrótce. No właśnie. Dziękuję. Ja się, ja właśnie tak chciałem Państwa prosić, że ja będę się po każdej księdze kłaniał. Państwo będą bili brawo, a koledzy będą zazdrościli, że ja niby taki zdolny jestem. Dobrze? Księga druga, Zamek. Pośród krat, baszt i różnych innych dupereli siedzi hrabia po mieczu, pochwie i kądzieli. Hrabia Dzieduszycki oczywiście. Zaś Gerwazy oparty na swym scyzoryku opowiada mu serial o starym stolniku, co Jackowi Soplicy nie chciał dać swej córki, więc tamten go i słusznie uwalił z dwururki. Hrabia pije z Gerwazem i zemstę przysięga, zaś woźny pędzi bimber, tu się kończy księga. Księga. To by można puszczać po dzienniku przed pogodą, prawda? Księga trzecia, Umiski. Wszyscy idą na grzyby. Wybucha panika, bo krótkowzroczny sędzia zeżarł sromotnika. Szczęściem kapitan Ryków, co tam był akurat, wrzasnął. Wy jemu dajcie skarity naturat. Na truciznu trucizna. Sędzia chwycił flaszkę, ucałował odbitą na niej trupią czaszkę. Wypił, huknął jak wszystkie pułki artylerii i wyzdrowiał niestety, koniec trzeciej serii. Księga czwarta. Dyplomatyka i łowy. Lud prosty w wiejskiej karczmie szykuje powstanie, zaś hrabia z Tadeuszem robią polowanie. Lecz że obaj pijani, kiepsko im się wiedzie. Każdy zamiast jednego widzi dwa niedźwiedzie. Aż dopiero ksiądz Robak, wybiegłszy za krzaka, wygrzmocił misia pałą jak Gręczuc Polaka. Pałą? Zdziwił się Wojski, a gdzie ksiądz ją znalazł? Dał mi ją przeor Kiszczak. Dalszy ciąg już zaraz.
Księga piąta. Kłótnia. Asesor pił jarzębiak, rejent ćpał wiśniówkę, Jankiel z woźnym Protazem chlali pejsachówkę. Telimena Wistule ob, obciągała bratu, gdy, gdy, gdy klucznik wleciał z krzykiem: biorą do Senatu! Zaraz tam pogonili, wypluwając płuca, płócienniczak, Gargamel, brat Glępa i Guca. Z, z tym, że jakoś do Izby Wyższej nie trafili, więc są w Izbie Wytrzeźwień. Dalszy ciąg po chwili. Księga szósta. Zaścianek. Słynie szeroko w Litwie dobrzyński zaścianek spożyciem alkoholu, ilością skrobanek, pieśniami, które nuci lud prostolinijny, czasem jakaś głodówka, strajk protestacyjny lub przyciśnięty nędzą szlachcic mazowiecki za kilka marek pacierz odmawia niemiecki. Zaś miejscowej starszyźnie profesor Wisłocka doradza, jak dać dupy, teraz dobranocka. Księga siódma. Rada. Szlachta radzi, jakby tu pozbyć się Moskali. Nadjeżdża pędem hrabia, strasznie konia wali. Wiezie wieść, wiezie wieść, że jak słychać z plotek i z przecieków, ksiądz Jankowski masowo nawraca ubeków. Jezu, krzyknął ksiądz Robak, to dopiero kino, to przez to pół kościoła mam zapchane gliną. Wzburzona tym niechlujstwem szlachty cała zgraja wyrusza na Soplicę, tera bedo jaja. Księga ósma. Zajazd. Podkomorzy miał właśnie obalić Pershinga, gdy wleciał cwałem hrabia, w dłoni lśni mu klinga. Zanim szlachta szturmuje dwór, kuchnię, piwnicę, Gerwazy lewą dłonią pochwycił soplicy i z okrzykiem soplico, giń kanalio chytra, odbiwszy główkę, wypił soplicy pół litra. Ale zaraz uczciwie wszystko zwrócił z pluskiem, padł i zasnął. W następnej księdze przyjdą ruskie.
Księga, księga dziewiąta, bitwa. Szlachta związana w pęczki leży chłop przy chłopie, patrząc jak brzydki Moskal polską wódkę żłopie. Major Płut Telimenę już dosiadał gwałtem, gdy kwestarz Robak wjechał swoim starym autem i krzyknął basem: ściągnąć z niej tę carską glizdę. Za późno Płut wystrzelił, salwa poszła w izbę. A, a co? A, a cała rota jegrów poszła spać do piachów. Następnie księdze nasi będą wiać na zachód. Księga dziesiąta, emigracja. Nazajutrz wszyscy zbiegli do Napoleona. Tylko ksiądz Robak nie mógł, bo akurat kona. Kona, kona, aż zgłodniał. Zerwał jabłko z krzaka, nadgryzł je i we środku też ujrzał robaka. Cześć kuzynie, rzekł robak. Ksiądz zasłonił lica i wyszeptał: spierdalaj jam Jacek Soplica. Wiedziałem, mruknął sędzia, już od pierwszych kartek. Koniec księgi, w następnej wkroczy Bonaparte. Księga, no, o, księga, Księga jedenasta, rok tysiąc osiemset dwunasty. O roku ów, kto widział cię w Litwie i w Rusi, ten wiedział, że ten burdel źle się skończyć musi. Tłok, nie ma na czym usiąść, co najwyżej w Kucki, Poniatowski, Dąbrowski, Wałęsa, Piłsudski. Jankiel miast Poloneza, Majufesa grzmoci, Zosia płacze, bo Tadzia złapała na cioci. A z R F N już wraca stara wołowina, co ją kiedyś skradł Hitler. Oj, zbliża się finał. I księga dwunasta, kochajmy się. Pije szlachta przy wiejskiej ulicy skupiona. Zdrowie sędziego, Zosi, Napoleona, wiwat Sejm, wiwat naród, wiwat wszystkie Stany i prezydent tych Stanów, pan Bush ukochany. Nikt nie chodzi do pracy, wszędzie dzwony dzwonią, towarzysze pancerni do spowiedzi gonią. Bonaparte ocipiał i na Moskwę rusza. No tu na szczęście koniec pana Tadeusza. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jeszcze chciałem dwa słowa, bo, bo Mickiewicz, Mickiewicz w tym miejscu zrobił koniec, bo on był bardzo, bardzo chytry. Znaczy to był po prostu dobry fachowiec. Tak jak amerykański reżyser nigdy nie skończy filmów w kiepskim miejscu, prawda? Tylko zawsze czeka, aż się wszyscy pożenią, pogodzą, niektórzy poumierają, a ci młodzi wyjechają nad, wyjeżdżają nad morze, tam mają domek i będą mieli dużo dzieci, zachodzące słońce i napis koniec. To jest słynny amerykański happy end. Mickiewicz powiedział tym samym numerem, bo on się już nie wdawał w opisywanie tragicznych dziejów wyprawy napoleońskiej na Moskwę, tylko, sko- tylko skończył w takim fajnym momencie. Wszyscy pewni zwycięstwa wołają ze łzami, Bóg jest z Napoleonem, Napoleon z nami. I tu Mickiewicz kończy. Ale ja przeskoczyłem pana Adasia i dopisałem mu księgę trzynastą dodatkową pod tytułem, pod, pod tytułem Geopolityka. Już się przed Litwą przyszłość rysowała lepsza, gdy nagle krzyk się podniósł. Napoleon spieprza! Faktycznie cesarz nawiał w kapciach i w negliżu. Aj waj, zmartwił się Jankiel, uciekł do Paryżu. W tejże chwili od wschodu, wśród gromkich okrzyków, w fufajce i walonkach wszedł kapitan Ryków. I rzekł, patrząc życzliwie na szlachtę struchlałą, no wot my znowuż razem. I tak już
Ten, w którym mieszkasz, Polskę. Kiedy rzucą.